Cześć, witam wszystkich na moim kanale. Czas na ostatni odcinek z Igrzysk Olimpijskich w Pekinie. Polacy walczą o medal w drużynie. Skład Polski na te zawody to Kamil Stoch, Dawid Kubacki, Paweł Wąsek i Tomasz Pilch. Czy ta drużyna da radę sięgnąć po medal? Oczywiście w rzeczywistości zamiast Tomasza Pilcha będzie Piotr Żyła. To jest nasza rzeczywistość i ona sama się kreuje, ale pamiętajcie, subskrypcja z łapce do góry. I trzymajmy kciuki za naszych w dzisiejszym już konkursie. Bo nagrywam jeszcze to dzień wcześniej, ale wstawione będzie to jak zazwyczaj podczas albo tuż po konkursie. Pogodne warunki, więc zapowiada się naprawdę ciekawy, emocjonujący konkurs. Pierwsze skoki to poza Danielem Sadriewem to dość słabe odległości. I teraz Tomasz Pilch. Jeśli chcemy o coś walczyć, to musi rozpocząć bardzo dobrze. 130 metrów usatysfakcjonuje każdego z nas. Ile skoczy Tomasz Pilch? Wydaje się, że trafił ładnie na progu. Ładnie położył się na nartach, to będzie daleki skok. Ponad 130, gdzieś 134, 133, 134,5 metra. Jesteśmy liderami. Co powinno nam dać miejsce nawet pierwsze po pierwszej grupie. Co jest tam naprawdę na to spore szanse, ponieważ to był genialny skok. I po prostu reszta naszych reprezentantów musi się skoczyć podobnie i jesteśmy w stanie zawalczyć o złoto. Naprawdę zapowiada się również ciekawy konkurs. W ogóle to, że Kamil Stoch został oszukany. Bo Karl Geiger powinien zostać zdyskwalifikowany, ale oby się nie poddał. Zawalczył na następnych igrzyskach i zdobył ten medal. Kolejny swój medal Kamila Stocha. To by było coś pięknego. Noriaki Kasai nie skoczył słabo, trzeba to powiedzieć. Jest 6 reprezentacji, co skoczyło jako tako, czyli powyżej 120 metra, reszta słabo. A tutaj się pewnie coś poobraca. I teraz Paweł Wąsek. Liczymy na dobry skok. Jesteśmy liderami po pierwszej grupie i musimy to utrzymać. Ile skoczy Paweł Wąsek? Wydaje się, że trafił na progu. Co daje możliwość powtórzenia skoku z serii finałowej z wczorajszego konkursu. Chyba trochę krócej niż wtedy, ale 132 metry to jest bez wątpienia dobry skok. Nawet bardzo dobry. Nawet jakby skakał w pierwszej rundzie, to byśmy prowadzili wtedy ex aequo z Austrią. I takich skoków potrzebujemy jeszcze. Kamil Stoch i Dawid Kubacki muszą oddać podobne i będzie bardzo dobrze. Będziemy wtedy walczyli do końca jak najwyższy wynik. Byle żeby nikt z naszych nie zawalił swojego skoku.
Prowadzimy przed Norwegami i Słoweńcami. Również Niemcy, Rosjanie, Austriacy i Japończycy wrócili do gry oraz Szwajcarzy. Więc zapowiadają się naprawdę emocjonująca walka o podium. My musimy bronić już tylko swoich skoków. A teraz ktoś, kto jest podrażniony. Kamil Stoch. Czwarte miejsce. Jeszcze został ten kombinezon Karla Geigera. Brak protestu Polaków. Ile skoczy Kamil Stoch? Wydaje się, że tak jakby trochę niezbyt trafił na progu, ale ładnie się położył na nartach. W okolicach 134, 135, 134 metry. Skok poprawny. Bez jakiejś większej rewelacji, ale to jest skok, jakiego trzeba oczekiwać. I daje nam na pewno nam możliwość dalszej walki o podium. To są równe przede wszystkim skoki. Jedynie trochę odskoczył Tomasz Pilch. I on jest takim jakby głównym naszym motorem napędowym naszych skoczków. I wszystko będzie w rękach i nogach Dawida Kubackiego. Bo jeśli odda dobry skok, to będziemy walczyć. Jesteśmy liderami z sporą przewagą nad Norwegami. Raczej top 8 jest już pewne, które drużyny wystąpią. I my musimy po prostu pokazać, że walczymy o to zwycięstwo. Ile skoczy Dawid Kubacki? Jedynie z Rosją przegrywamy z tych drużyn, co skakały przed nami. Ile skoczy Dawid? Wydaje się, że jakby trochę przejechał swój skok na progu, ale skok dobry. Ponad 130 metrów. Znaczy nie, zabrakło pół metra, ale mało odjętych punktów za wiatr. On byłby sklasyfikowany na 14 pozycji, lecz my jesteśmy liderami. Co jest najważniejsze, że my walczymy cały czas, nie poddajemy się. I druga seria zweryfikuje, że walczymy i to jest najważniejsze. Póki nasze skoki wyglądają choćby tak jak ten Dawida, jesteśmy w stanie walczyć o zwycięstwo nawet w tym konkursie, lecz może zabraknąć, bo to nie był genialny skok. Wszystko będzie zależeć od Halvora Graneruda, bo on jest w stanie to odrobić. I nasza przewaga to zaledwie 4 punkty, więc to jest naprawdę mała przewaga, trzeba to powiedzieć. Indywidualnie tą serię wygrywa Tomasz Pilch. Kamil Stoch i Paweł Wąsek byliby w dziesiątce. Indywidualny taki konkurs byłby dla nas idealny. Dawid Kubacki by zajął 18. pozycję, więc tutaj indywidualnie skakał Stefan Hula. W rzeczywistości to był Dawid, ale Więc to naprawdę mogą spodobać się naszych reprezentantów skoki. Daniel Moroder i Antti Aalto jako jedyni z tych, co by się zmieścili w top 30, nie wystąpią w serii finałowej przez słabsze skoki drużyny. Ale za to Sandro Hauswirth, Noriaki Kasai, Manuel Fettner, Roman Sergiejewicz Trofimow wystąpią mimo swoich słabszych skoków. Zapraszam do oglądania serii finałowej, ale zanim pamiętajcie o subskrypcji, o łapce do góry. Wbijmy te 55 subów w końcu. Przede wszystkim teraz trzymajmy kciuki za Tomasza Pilcha. Ile skoczy nasz reprezentant? Potrzebuje 94 metrów. Tomasz Pilch. Trafił na progu i to będzie genialny skok. Pięknie położył się na narty, ponad 140 metrów, chociaż nie mogło metr zabraknąć, ale 138,5. Tyle co Manuel Fettner w pierwszej serii konkursu indywidualnego i to jest atak. Polacy atakują bez wątpienia na podium. I w ogóle to Daniel Sadriejew zauważył, że Kamil Stoch został oszukany. Więc naprawdę szkoda tego konkursu. Bo był potencjał, by zawalczyć. By Kamil Stoch miał medal. Swój piąty w karierze. Na złoty nie było szans, bo jednak Marius Lindvik i Ryoyu Kobayashi odlecieli reszcie. Musiałby Kamil swoje najlepsze skoki oddać, a na to jest dosyć ciężko, ale my prowadzimy i to jest najważniejsze. I raczej się klaruje, że Japończycy są coraz to dalej. Ale teraz Paweł Wąsek musi trafić na progu i będzie genialnie. Uważnie. I musi się przygotować. Ile skoczy Paweł Wąsek? Trafił, jest dobrze, brawo. I to ładny skok, podobny do tego z pierwszej serii, też gdzieś 133, 134,5. Powtórka skoku z serii finałowej konkursu indywidualnego. Oczywiście nie tu, ale w rzeczywistości. I druga nota jak na razie. Tutaj to Thomas Marken skoczył ładny skok bardzo, z tego co widzę. Bo w pierwszej serii to Stefan Kraft jednak był tym prowadzącym. Chyba. Drugi byli Austriacy, ale nie jestem pewien. Ale to mimo wszystko Polacy walczą cały czas o medal. Nasza przewaga nad Norwegami się zwiększyła i teraz ją musi jeszcze utrzymać Kamil Stoch i Dawid Kubacki. To nie jest łatwe zadanie, lecz oni są to w stanie zrobić. Ile skoczy Kamil Stoch? Na razie mimo wszystko jesteśmy liderami mimo skoku mniej od Rosjan, ale Kamil musi się skoncentrować i wybić na progu. Ile skoczy Kamil Stoch?
O nie, na progu przejechał. I niestety ledwo przekroczony punkt K. Na pewno mu chodzi po głowie ten konkurs indywidualny, ale niestety i wszystko będzie na rękach Dawida Kubackiego. To od niego będzie zależeć, które miejsce zajmiemy. Bo ta strata jest naprawdę spora, więc Dawid musi w okolicach 140 metra, jeśli chcemy wygrać. Oczywiście nie mówmy jeszcze, że Marius Lindvik skoczy te 135 powiedzmy metrów, ale to jest prawdopodobne, bo skacze dobrze. W pierwszej serii 131. I na razie prowadzimy mimo wszystko. Więc Dawid Kubacki musi to obronić. Mimo że Kamil Stoch dał słabszy swój skok, to my jesteśmy cały czas liderami. Zaledwie bo Marius Lindvik skoczył mimo że 134,5, więc powiedziałem, nie było blisko. Szkoda, że nie było krócej, bo była dobra sytuacja dla nas. Jewgenij Klimow 131. Dawid musi się skoncentrować, oddać lepszy skok niż w pierwszej serii. Ile skoczy Dawid Kubacki? Uważnie, trafić na progu. Ile skoczy Dawid? Wydaje się, że trafił, leci wysoko. Nasz mistrz świata z Seefeld i brązowy medalista z małej skoczni, to jest daleki skok. 137,5. I wszystko będzie zależeć od Halvora Egnera Graneruda. Jest przewaga, więc musi prawie że HS skoczni osiągnąć. To się nie dzieje, że Polacy mają szansę na złoty medal. I to z momentu na moment coraz większy. Bo pozostało zaledwie 6 reprezentacji, ale tak naprawdę liczą się jeszcze 3. Norwegowie, Niemcy i Słoweńcy. Niemcy i Słoweńcy to raczej o medal, bo Polacy mają już raczej zapewniony minimum srebrny. Gregor Deschwanden oddał skok 128 metrów. Markus Eisenbichler, jego skok 133,5, więc no słabo trzeba to powiedzieć. Martin Hamann liderem Niemców. Daniel Huber. Skok bardzo dobry, 138 i została trójka. Yukiya Sato. Jego skok 133 metry i ostatnia dwójka. Halvor Egner Granerud. Potrzebuje 141 metrów. Go na to stać. Lecz to jest ważne, by to mu się nie udało. Ile skoczy Halvor Egner Granerud?
Trochę jakby przejechał, ale leci wysoko mimo wszystko. I teraz wszystkie przeliczniki, noty za od sędziów, niby dużo stracił, ale jest, wygrywamy. Jesteśmy nad Norwegami. Iż Peter Prevc nie odda jakiegoś skoku ze 160, 150 metrów, co nie jest możliwe na tej skoczni. Znaczy nie Peter Prevc, Bor Pavlovčić, co nie jest możliwe na tej skoczni. W rzeczywistości to Peter Prevc będzie kończył, w ogóle Chińczycy wystartują. Więc będzie 11 drużyn. Szkoda, że na przykład nie udało się Ukraińca jakiegoś złapać na kombinację norweską, co wystartował jakoś czwarty, bo by było te 12 drużyn, no i byłby konkurs udany. I teraz ostatni skok. Bor Pavlovčić. Nie ma szans, więc możemy się już cieszyć. Jesteśmy złotymi medalistami w drużynie. Oby ten scenariusz się przewidział już dzisiaj. Bor Pavlovčić trochę machnął nartami za progiem. I krótko, trochę ponad 130 metrów. 132 metry. I dopiero czwarte miejsce Słowenii. Przegrywają z Niemcami. Jesteśmy złotymi medalistami Igrzysk Olimpijskich. Wyprzedziliśmy Norwegię o 11,7 punkta. Brązowy medal zdobywają Niemcy. W ogóle pierwszy raz w historii zajmujemy na igrzyskach miejsce przed Niemcami. Co trzeba uznać jako sukces. Słowenia jest numerem 4. Austria zaatakowała i była nawet blisko tego podium. Zaledwie 21 i chyba 70 punktów, bo szybko to liczę. Japonia niestety przez Noriakiego Kasaiego nie miała szans praktycznie. Rosja miała dwa mocne ogniwa. Szwajcaria, Super Amana, średniego Deschwandena i Petera. Indywidualnie wygrałby ten konkurs Tomasz Pilch. Również wysoko byłby Dawid Kubacki i Paweł Wąsek. Kamil Stoch zająłby 18. lokatę, co nie byłaby aż taka zła. Gregor Deschwanden raczej oddał to słabe jak na siebie skoki. Manuel Fettner zawiódł. Gdy oddał swoje skoki jedne z lepszych, gdzieś pod 125 metr, to Austriacy by się raczej cieszyli z trzeciego miejsca. A w rzeczywistości to Manuel Fettner jest ich liderem i będzie skakał w ostatniej grupie. Tomasz Pilch oczywiście zwycięzcą byłby tego konkursu. Skakał dzisiaj genialnie, to przede wszystkim dzięki niemu jest ta zasługa, że Polacy zdobywają złoty medal. W rzeczywistości go nie ma, w ogóle nie wiadomo, co się z nim dzieje. Nie startuje nawet w Pucharze Kontynentalnym. Najsłabiej to Sandro Hauswirth skakał i Noriaki Kasai, weteran. Dostał szansę, nie wykorzystał. I oto ostatnia klasyfikacja. I pamiętajcie o tej subskrypcji i łapce do góry. I teraz powinno być podium Polski zaraz pokazane. No i są nasi reprezentanci na podium.
Naprawdę genialny konkurs w naszym wykonaniu. Walka była do samego końca. Błąd Kamila Stocha w serii finałowej. Na progu przede wszystkim. W pierwszej serii Dawid Kubacki nie oddał aż tak dobrego skoku, lecz oni oddali po jednym genialnym skoku i jednym średnim. A Paweł Wąsek oddał dwa bardzo dobre skoki, nawet jeden, znaczy nawet genialny można powiedzieć. A chociaż patrząc, że Tomasz Pilch oddając te dwie próby dwa razy był najlepszy, to raczej trzeba powiedzieć, że to on oddał najlepsze skoki w ogóle. I emocje z igrzyskami się kończą. W ogóle gdy to były jakieś indywidualne zawody, to wygrałby Halvor Egner Granerud. Przed Danielem Huberem i Iwanem Pavlovciciem. Drużynowo Polacy na igrzyskach zajęli czwarte miejsce, co? Mimo wszystko byłoby dobrym wynikiem. Nie wiem, czy nie gdzieś tak w tej okolicy tego miejsca gdzieś nie będziemy. Jakby była taka klasyfikacja zrobiona. Wszystkim to by... Nie, inaczej. Byłoby, byśmy byli na szóstym, więc jednak lepiej chyba by było w rzeczywistości. Fajnie byłoby, jakby igrzyska były punktowywane w Pucharze Świata. To by Dawid Kubacki na pewno sporo awansował, tak samo Kamil Stoch. Znaczy Kamil Stoch może nie miał jakoś dużo pozycji, ale sporo punktów by zdobył. W ogóle wyłącznie w wszystkich próbach to wygrał Halvor Egner Granerud przed Danielem Huberem i Peterem Prevcem. Słoweńcy bardzo dobrze, lecz ich czwarty zawodnik Domen Prevc trochę zawodził, a Žiga Jelar nie radził sobie na małej skoczni nawet. Znaczy radził sobie, lecz nie na najwyższym poziomie. U nas Dawid Kubacki bardzo dobre skoki w konkursie. Najwyżej byłby sklasyfikowany Tomasz Pilch. Ale mimo wszystko pamiętajcie o subskrypcji, o łapce do góry i do zobaczenia w Lahti na Pucharze Świata. Cześć!